Mamy rok 1948, świeżo po II wojnie światowej. W mieście Bremerton, w stanie Waszyngton, kobieta o imieniu Virginia Staples żyje na ulicy o nazwie Denny Street. W domu Virginii znajduje się gigantyczna piwnica, która jest powiedzmy w nie najlepszym stanie, z dziurawymi ścianami i tak dalej. Dziury w ścianach mają prowadzić albo do kanalizacji Bremerton, albo do jakiegoś innego podziemnego źródła wody. Virginia miała w swojej piwnicy pralkę i sznurek do wieszania prania. I tam dokonywała tejże czynności i miała tam taką swoją jakby pralnię. Pewnego dnia wieszała w swojej piwnicy pranie, kiedy zaczęła mieć wrażenie, że ktoś się na nią patrzy. Odwróciła się, spojrzała w jedną z dziur i wtedy to zobaczyła. W dziurze znajdować się miała gigantyczna, krewetkopodobna istota z ruszającymi się antenkami. Virginia wybiegła z domu i od tamtej pory zamieszkała w Seattle, a kiedy wróciła do domu, odkryła, że ten został zburzony. Historię tę po raz pierwszy opublikowano w magazynie Strange Magazine. Virginia Staples twierdziła, że jest ona w 100% prawdziwa i opisując ją załamała się, przypominając sobie to traumatyczne dla niej wydarzenie. Baba Wanga to bułgarska kobieta, której przypisuje się zdolności przepowiadania przyszłości. Do dzisiaj można natrafić na slop dla ludzi wierzących w tego typu debilizmy z Babą Wangą właśnie. Baba Wanga według legendy miała jako dziecko zostać podniesiona przez potężny wicher i wpaść w piasek i brud, który dostał się jej do oczu. Jej biedna rodzina nie mogła sobie pozwolić na leczenie oczu, więc ta oślepła. Baba Wanga stała się postacią niemal mitologizowaną przez to, jakie tajemnicze zdolności spowodowała jej ślepota. Mianowicie Baba Wanga rzekomo miała zacząć przewidywać przyszłość. Baba Wanga miała przewidzieć m.in. śmierci osób takich jak księżniczka Diana, czy Józef Stalin, upadek Związku Radzieckiego, czy 11 września. No to teraz pora wyjawić prawdę na temat Baby Wangi, bo w przeciwieństwie do wielkiego skorupiaka w piwnicy mamy tutaj wyjaśnienie, o co z nią chodziło. Po pierwsze, piaskowa historia pochodzenia Baby Wangi to fałszywka stworzona z tego co wiem, żeby ukryć to, co naprawdę się stało z Babą Wangą i to, co się z nią stało, naprawdę nie jest śmieszne. Według podań pewnej osoby, która coś o tym wiedziała, Baba Wanga wcale nie wpadła w magiczny piasek, a została zgwałcona, a jej oprawca specjalnie ją oślepił, żeby nie mogła go zidentyfikować.
Po drugie, Baba Wanga, chociaż obecnie jest uznawana za bohaterkę, która przewidziała tragedię świata, ma szkielety w swojej szafie. Była tak naprawdę szarlatanką, która była oskarżana m.in. o doprowadzenie swojego byłego męża do samobójstwa. A, no i chyba nie muszę mówić, że przewidywanie przyszłości po prostu nie istnieje. Chociaż kiedyś w nie wierzyłem, jest mi za to niezły wstyd. Niestety nie mogę znaleźć informacji na temat tego, co Baba Wanga robiła. Przysięgam, że kiedyś widziałem jakiś opis tego wszystkiego, co mówiłem, że Baba Wanga tak naprawdę zdobyła swoje, powiedzmy, moce w mniej ezoteryczny sposób i że doprowadziła swojego męża do samobójstwa oraz nie była generalnie lubiana, ale autentycznie to źródło mi wyparowało. Pamiętam, że został użyty w nim fragment wywiadów ze znajomymi bliskimi Wangi. Tak czy siak, Baba Wanga była oszustką, której przepowiednie nawet z tego co wiem nie były jakieś precyzyjne, tylko bardzo mgliste, a potem dopiero ludzie dorobili do nich kontekst. Jeszcze odnośnie jej przepowiedni, to bułgarska gazeta 24 Hasa przeprowadziła wywiady z jej sąsiadami i te osoby mówiły, że ona wcale ani razu, ani razu kompletnie nie mówiła niczego o 11 września, żadnej wojnie itp. Ta tajemnicza historia ma miejsce w muzeum. Pewien internauta opisał, że pracował w Muzeum Historii Naturalnej, nie określił którym ani gdzie, chociaż sprawdzając historię jego postów mogłem dojść do wniosku, że jest to Amerykanin. No więc pewnego dnia do muzeum przyszła wycieczka szkolna. Przedszkolaki szły sobie przez Muzeum Historii Naturalnej i nagle jeden przedszkolak pokazuje na wielkiego małża będącego jednym z eksponatów i mówi: Bóg tam umarł. Nasz bohater uznał dziwne, ale hej, przecież pewnie dzieciak to podłapał w jakiejś bajce. I wyrzucił to z pamięci. 6 miesięcy później jednak nadchodzi inna wycieczka szkolna i inne dziecko, które pokazuje na małża i mówi: Bóg tam umarł. Minęło kilka lat i jeszcze więcej dzieciaków powiedziało, że Bóg umarł w środku gigantycznego małża. Autor nie ma zielonego pojęcia, o co chodziło dzieciakom i skończył swoją wiadomość teorią, że dzieciaki zasłyszały to w jakimś filmie, książce czy kreskówce. Ale jakiej? Tego nie wie nikt. Chociaż niektórzy mówili, że to mogło być nawiązanie do SpongeBoba Kanciastoportego, bo angielskie słowa God i Bob, czyli Bóg i Bob, Bob Szugaraki, wiecie, są do siebie bardzo podobne. Kosmos jest pełen tajemnic. Wzbudza też w ludziach naturalny lęk. Fakt, że jest to niemal nieskończona ciemność, nieznane planety, z czego tylko nasza wydaje się zdatna do zamieszkania, fakt, że w ogólnym rozrachunku jesteśmy tacy mali, no nie dziwię się, że dookoła kosmosu narosło wiele legend, o których może zrobię kiedyś osobny film.
Używam je bardzo często do budowania swojego świata science fiction, więc może powinienem zrobić o tym jakiś osobny film. Bardzo popularnym motywem w fikcji jest kosmiczny potwór, gigantyczny potwór, który żyje w kosmosie. W teoriach spiskowych, nieznanych tajemnicach itd. ten motyw jednak pojawia się stosunkowo rzadko. Udało mi się jednak znaleźć dwa opisy takich kosmicznych bestii. Pierwszy jest związany z misją Apollo 8, drugą załogową misją NASA z grudnia 1968 roku. Podczas tej misji astronauci wykonali wiele zdjęć, w tym te dwa zdjęcia. Zdjęcia te przypominają gigantyczne głowonogi rozmiarów planety, takie wielkie, że byłyby w stanie owinąć jakiś kontynent na Ziemi mackami. Inni twierdzą, że są to organiczne statki kosmiczne. Ale co to jest naprawdę? Otóż już wyjaśniam. Są to artefakty spowodowane elektrycznością, powodującą błędy w wykonywaniu zdjęć i szczerze to widać. Te stworzenia przypominają nieco iskry, prawda? Inna legenda o takiej bestii narosła, kiedy Google zaczęło cenzurować pewne zdjęcie kosmosu. To zdjęcie. To coś uchwycono w gwiazdozbiorze Panny. Ma być to rzekomo czerwony smok, aka szatan z Apokalipsy Świętego Jana, czyli chrześcijańskiej wizji końca świata. No, prawda jest jednak taka, że to nie jest czerwony smok, a odbicie światła w obiektywie teleskopu, a resztę załatwia pareidolia, czyli widzenie wszędzie twarzy. Mam nadzieję, że się wam podobało, ale mam do was takie pytanie. Czy chcecie, żeby te filmy były takie krótkie, po 5-6 tajemnic każde, czy może wolelibyście, żeby w każdym odcinku było trochę więcej tajemnic? Że starczyło tak na jakoś 10-15 minut. Ale nieważne, mam nadzieję, że się wam podobało. Do zobaczenia w tym odcinku i cześć!